Słuchajcie, teraz będzie o kotach. Bo ja mam przerwę w pracy, ale zamiast iść po kolejną kawę albo plotkować z koleżankami przez telefon, to to oglądam memy z kotami. Na przykład ten. Aby odblokować komputer, otwórz lodówkę. <laughs> Do, jak twierdzą naukowcy, oglądanie takich memów z kotami bardzo relaksuje mózg.
Otóż otrzymując takie obrazki od znajomych, czujemy się mniej samotni, dzięki czemu jesteśmy spokojniejsi. A posłanie takiego mema dalej buduje w nas poczucie więzi z innymi, co dodatkowo wprawia nas w dobry humor. Jednak koty umieją dużo więcej.
Na przykład uporać się z alergią, no bo dzieciaki, które mieszkają z kotem, są mniej alergiczne. Głaskanie kota wpływa dobrze na układ sercowo-naczyniowy. W tych domach, gdzie mieszka kot, odnotowano aż o trzydzieści procent mniej zawałów serca. No i to ciepło kota rozgrzewa nas, niweluje ból i powoduje, że rany goją się dużo szybciej. Auć.
Ale to nie wszystko, bo w temacie kotów mamy jeszcze kilka niespodzianek. I tak zbawienne dla zdrowia może być też kocie mruczenie. Ale jak właściwie to działa?
To są dosyć niskie dźwięki, które działają kojąco na nasz układ nerwowy, troszkę nas odprężają.
Mrucząc, koty wytwarzają dźwięki w paśmie od dwudziestu pięciu do stu pięćdziesięciu herców, co wspomaga regenerację ścięgien, kości i wiązadeł. Emitowane przez nie fale dźwiękowe powodują mikrowibracje, które działają leczniczo na poziomie komórek. Potwierdzają to badania na ochotnikach przeprowadzone w Belgii. Przez sześć miesięcy grupa pań poddawana była codziennie mikrodrganiom trwającym trzydzieści minut. Efekt? Gęstość ich kości zwiększyła się o blisko jeden procent. Ale to nie koniec leczniczych właściwości kotów. Pewnie słyszeliście, że zwierzęta te działają jak kompres na miejsca, w których występuje stan zapalny. Dzieje się tak, bo chore miejsca są cieplejsze od reszty ciała, a koty bardzo lubią się wygrzewać.
Ja na przykład jestem osobą, która ma bardzo często problemy z bólem kręgosłupa w odcinku lędźwiowym. I wtedy faktycznie zauważam, że moje koty bardzo lubią się kłaść mi na tym kręgosłupie. Po takiej, powiedzmy, terapii, którą koty mi fundują, czuję się zdecydowanie lepiej.